Siema, siemaneczko widzów, witam cię w pierwszym odcinku z gry Rocket League. Jak widzicie, teraz strzelam gola. A zmierzając, gram w Rocket League, pierwszy odcinek z Rocket League, widzów. Właśnie może to będę częściej nagrywał na kanale, to będzie mój trzeci odcinek. Więc już lecimy. Nie, proszę, nie, nie, nie róbcie tego. No i ładnie. Bardzo dobrze. Jak widzicie, prawie strzeliłem drugiego gola. Oj, kurczaki. Jak widzicie, teraz strzeliłem gola, ale kurczaki. Nie, nie, nie! Kurde. Aha, dobrze nawet było. Widzę, o nie, on ode mnie kopiuje krzaka. Nie, troszkę źle. Jak widzicie, teraz tak się stało. No, mój pies przyszedł. Ty! Nie jest maseczki pies! Kurde, pies jest maseczkę. Pies to ukradł maseczkę i sobie ją poszedł gdzieś. Pies, idź. Idź. Ja nie. O nie, przegrywamy. Sorry, bo mój pies mi wjechał na chatę. Dobra. O, bardzo ładnie. Chyba nawet dobre. Nie zastanawiam się, co te kropki tam w ogóle robią. Nie wiem, czym tak mówię, ale dobra, <laughs> niech już. Dobra, jadę. O nie, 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 nie. O kurde. O nie, ja bardzo źle teraz. Ej, nie. Ja właśnie teraz dobrze zrobiłem. O kurde, nie wybijać mnie, proszę. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Kurczaczki. Byłoby blisko. Ale nie mówi się trudno. Jak chłop kasację, nie no. A, to no właściwie, to było dobre. Dobrze. Jak się pokłóci o piłę. O, w ogóle. Ej, powiem wam coś, widzowie. Mój kolega, nie powiem jego nie, nie, e, dobra. Mój kolega w Rocket League powiedział, że te lampiony, bo wiecie, już się za niedługo kończy, właściwie za, za godzinę ileś tam minut się kończy ten event chiński. I właśnie on mówi, że te dropy chińskie są słabe, a, ja, a, a mi właśnie z tego dropu dop, dropła mityczna formuła. O. Patrz, jest do kamery.
<laughs> To widzieliście mojego pieska. Nie bójcie się, bo on zrobi coś, <laughs> wierzę. A czy to jest mały piesek? Wczoraj był pierwszy raz na spacerze. Papo penny, papo penny, papo penny, pa, pa, pa. O nie, minuta. <laughs> Chyba tego nie ugramy. O, ale trudno, mówi się, trudno. Ej, pięćdziesiąt minut. <laughs> pięćdziesiąt jest, nie, no ja jestem po prostu hitem dwa, dwa, jeden. dwa, zero, dwa, jeden, nie. O, nie, ja powiedziałem źle, Jezus, nie dziw się widzu. Jestem nie, no. Kurde. O Jezus, jak on to wybił. O nie. Widzę, mamy dziesięć sekund, nie uda nam się. Jeszcze jeden gol będzie. Koniec taki gol by było piękny. Widzu, ja już dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.